Bez rolnika i jego ciężkiej pracy nie ma żywności, to rzecz oczywista. Na to, czy rolnik wyprodukuje jak najlepszej jakości żywność, wpływa wiele czynników, ale kiedy już uda się zebrać plony, rolnicy świętują. Każdego roku w całym kraju odbywają się dożynki. W powiecie częstochowskim tegoroczne dożynki miały miejsce w gminie Konopiska, która była także współorganizatorem tego wyjątkowo barwnego wydarzenia.
No tak, kolejne dożynki. Ja bym je nazwał powiatowo-gminnymi, bo to tak partnerzy, powiat i gmina to w zasadzie tak po pięćdziesiąt procent dzielą się obowiązkami. Oczywiście gospodarz, czyli gmina Konopiska, pan wójt i jego służby mają trochę więcej pracy, bo to wszystko trzeba przygotować, ogarnąć. Jest fajne miejsce. Ten stadion to miejsce jest naprawdę wspaniałym miejscem. Można się tutaj pokazać.
Jest to bardzo wzniosła uroczystość dla wsi, dlatego też jest nam niezmiernie miło, że starosta częstochowski no, obdarzył nas takim zaufaniem. No, doceniamy szczególnie rolników, którzy są bardzo mocno zaangażowani tutaj w powiecie częstochowskim. Również mamy dużych rolników na naszym terenie, bo w Aleksandrii mamy kilku dużych rolników, gdzie mają duże gospodarstwa.
Bardzo się cieszę, bo przyjeżdżają wszystkie gminy, wszystkie reprezentacje, wszystkie przywożą swoje wieńce. No ten wieniec jest jakby takim elementem, symbolem pracy, że trzeba się było przykładać w rolnictwie i trzeba się przykładać, tym bardziej, że technologie się zmieniły, no cywilizacja jest do przodu. Pewnie dzisiaj wszyscy rękami tego nie robimy, ale ktoś to robi. To też są rolnicy, producenci, hodowcy, więc to jest ich święto.
Nazywam się Krzysztof Wołczyk, jestem prezesem Koła Pszczelarzy w Aleksandrii. W zeszłym roku obchodziliśmy dwudziestopięciolecie istnienia. Obecnie wystawiamy tutaj nasze miody i produkty pszczele na dożynkach powiatowych.
No, w tej chwili są miody wielokwiatowe, wczesne to są jaśniejsze, takie bardziej ze spadzią już to są miody ciemniejsze. Mamy jakieś tam świeczki. No i mamy taki, taką nowość, ten domek do apiterapii. E, tutaj chodzi o to, że wnętrze tego domku wypełnione jest powietrzem, które znajduje się w ulu, czyli wszystko, co jest w ulu, e, wydziela jakieś aromaty, pachnie, więc i propolis, i, i, i związki jakieś, e, i, i, i miód pachnie, i, i wiosną szczególnie zbierają z pąków drzew te substancje żywiczne, więc to inhaluje. I tutaj można sobie poleżeć, tam jest podobnie jak w saunie, możemy zobaczyć, można sobie wypoczywać i oddychać naprawdę powietrzem. W tej chwili jest troszkę ciepło, więc, więc to, to niezupełnie jest przyjemnie, bo tam jest no, Jest za ciepło, ale, ale jak tylko by była temperatura odpowiednia, to, to, to naprawdę można wypocząć i pooddychać takim zdrowym powietrzem.
Mamy wyroby e, własnoręczne, są to mydełka glicerynowe z dodatkiem koziego mleka. Są to świece naturalne, sojowe do masażu, do aromaterapii, świece sojowe, dekoracyjne oraz e, także bransoletki z naturalnych kamieni zodiakalne i takie ogólnie dostępne.
Staramy się jak co roku. Mamy przepyszne paszteciki, mamy te pączuszki, mamy te kąski w cieście piwnym, kiełbaski, takie różne zawijańce, ciasta przeróżne, i bigos, i chleb ze smalcem. Głodny od nas nikt nie wyjdzie.
Gotujemy potrawy regionalne. Staramy się też również organizować jakieś imprezy dla mieszkańców okolicznych. Są to imprezy integracyjne. Przyrządzamy wtedy jakieś potrawy typu bigosy, jak kapustę, jakieś pierożki, burgerki. Mamy też dużo warzyw i owoców z własnych upraw. Przyrządzamy też własny żurek, zakwas z żurku, mamy też swoje miody. Śpiewamy piosenki, mamy swoje ciasta, produkujemy też swoje mleko, śmietanę. No i tyle.
Jak widać, pogoda ducha dopisuje i oby też pogoda w przyrodzie sprzyjała rolnikom. A gmina Konopiska rozkręca się coraz bardziej pod dyrekcją nowego wójta, który najwyraźniej pomysłów ma wiele.
Planujemy imprezę na zakończenie lata. Będzie to piana party impreza. Już niedługo ogłosimy informacje na ten temat. Będzie to taka duża impreza w pianie, można powiedzieć. Także myślę, że przyciągnie ogromną rzeszę tutaj naszych mieszkańców i nie tylko. Mamy zamiar wiele, wiele wydarzeń jeszcze zorganizować i będzie to jedno bardzo duże inne wydarzenie, które do tej pory nie było w grudniu, będzie zorganizowane, ale nie chciałbym na tą chwilę zdradzać, bo będzie to taka nasza, bym powiedział, taka duże wydarzenie, które będziemy chcieli zorganizować. Także, także o tym następnym razem pewnie będę miał okazję opowiedzieć Państwu.